Tak? I znów mi robisz wyrzuty?
No broń Boże, zmuszasz mnie tylko do mówienia prawdy.
Więc ja, ja z powodu kurateli mam być skazana na wieczną samotność.
Samotność? <laughs> Elżbieto.
Męża?
Ja z przyzwyczajenia zawsze tam stał mój dezodorant. Umyłem się i wziąłem lakier. O! Jak mnie?
Tak. My, żony, mamy być białymi niewolnicami, murzynkami dźwigającymi ciężkie jarzmo zwane przez cywilizację małżeństwem.
Jestem pod kuratelą.
Co? O!
Zapytaj się o nich. dwudziestego piątego stycznia, w którym ja biorę udział.
Pan mi kompromitujesz przed służącym!
Służącego? A pani przez służącą.
Jest, jesteś pan tyranem!
Oko za oko.
Mógłbyś pan... <laughs> Z powodzeniem grać rolę podesty w Angelo Malipieri.
Tak, a pani po szwarkę.
<laughs> Poszwarkę?
<laughs> Zobacz, patrzy się. Patrzy się czarne oko.
No, przynajmniej na chwileczkę.
Och, Elżbieto. Zarzut niesprawiedliwy.
<laughs> Do widzenia!